W mediach, filmach, serialach pewnie nie widzimy bohaterów z niepełnosprawnością, którzy tworzą relacje męsko-damskie, zakładają rodziny, stają się rodzicami. To stereotypowe myślenie. Walczy z nim Fundacja Avalon w sposób nowatorski, odważny i ekstremalny.
Założycielem fundacji Avalon jest Sebastian Luty. Od najmłodszych lat uprawiał sporty dające dużą dawkę adrenaliny. W dwa tysiące szóstym roku miał wypadek, który dla większości byłby końcem przygody ze sportami ekstremalnymi.
Ja mieszkałem ówcześnie na Hawajach, wbiegając do wody na plaży, w której, w której pływałem setki godzin na kajcie, potknąłem się, uderzyłem głową w dno i niefortunnie złamałem kręgosłup na takim bardzo wysokim odcinku szyjnym. Oczywiście konsekwencją jest bardzo duży paraliż. Moje ciało jest sparaliżowane no, w ponad dziewięćdziesięciu procentach.
Leczenie i rehabilitacja przekraczały możliwości finansowe Sebastiana, więc wraz z mamą założył fundację, która miała wesprzeć go w tym procesie.
Środków finansowych było więcej niż to, co ja mogłem wydać na, na, na cele zgodnie fundacyjne. Zacząłem po prostu pomagać innym.
Tak powstała fundacja Avalon, która główny nacisk kładzie na zmianę społecznego postrzegania niepełnosprawności.
Według naszych badań osiemdziesiąt jeden procent osób sprawnych przy pierwszym kontakcie z osobą niepełnosprawną emocje, jakie odczuwa, to jest litość i współczucie. Dlatego wszystkie programy, które robimy, to, to są takie programy, jak ja to mówię, z jajami, i które przełamują pewnego rodzaju stereotypy w myśleniu o osobach z niepełnosprawnościami.
Czyli chodzi o to, żeby nie tylko przeżyć, ale żeby po prostu w pełni żyć.
Żeby żyć. Tak, tak, no zdecydowanie tak, zdecydowanie tak.
Avalon kreuje nowy wizerunek osób z niepełnosprawnościami jako aktywnych, sprawnych, samodzielnych i odnoszących sukcesy. W tej chwili fundacja ma pod opieką około jedenastu tysięcy osób. Sebastian jest dla nich najlepszym przykładem, że nie ma rzeczy niemożliwych.